Rano wychodzisz z domu. Trasę znasz na pamięć. Spacer, metro, przesiadka, kawa w przejściu podziemnym, a potem kilka kroków i docierasz do biura. Nie ma namysłu i niepewności. Mózg działa automatycznie. Mówiąc bardziej formalnie, działa system pierwszy. Szybki, automatyczny, intuicyjny. Ten sam, który sprawia, że nie musisz się zastanawiać, jak się jeździ na rowerze i dzięki któremu, znając jakiś język, nie potrzebujesz namysłu, by powiedzieć Guten Tag, tudzież Buenos Dias. Wszystko dzieje się w trybie autopilota, bez refleksji i bez wysiłku. Mózg, narzędzie równie genialne co leniwe, lubi ograniczać swoją aktywność do działania w tym systemie. Co się jednak stanie, gdy po dojściu na stację dowiadujesz się, że metro nie działa? Musisz przeanalizować opcje. Co teraz? Autobus? Pieszo? Taksówka? A może powrót do domu i praca zdalna? Żeby to rozważyć, budzisz pana rozkminę. Uruchamiasz system drugi. Z trybu automatycznego przechodzisz na manualny. W porównaniu do autopilota rozkmina jest wolniejszy, wymaga skupienia, a przy tym jego używanie łączy się z wysiłkiem z naszej strony. To wady, a zalety? Jest dobry w rozwiązywaniu problemów. To tam odbywa się analizowanie, planowanie i kalkulowanie. To stamtąd wychodzą pomysły na udany prezent urodzinowy dla partnerki i sposoby na poradzenie sobie z trudnym klientem. Najkrócej, w naszym mózgu są dwa powiązane ze sobą systemy, automatyczny i manualny. W pewnym zakresie są od siebie zależne, współpracują, ale zdarza się, że wchodzą sobie w paradę. Często myślimy, że jesteśmy racjonalni i rozsądni, ale nasze decyzje pozostają automatyczne i opierają się na skojarzeniach obrabianych przez system pierwszy. Jak mówi Daniel Kahneman, system pierwszy podrzuca pomysły, a system drugi ma z nich ulepić coś sensownego. Tylko że czasem system drugi, ten leniwy, nie znajduje w sobie dość motywacji, by cokolwiek robić. Dlaczego świadomość istnienia dwóch systemów jest ważna? Bo może dzięki temu czasami uda nam się uniknąć stosowania utartych schematów i prostych rozwiązań dostarczanych przez system pierwszy. Wiedząc, że mózg jest leniwy, oprzemy się pokusie działania na autopilocie i uruchomimy system drugi, by decyzje, które podejmujemy, były przemyślane, kreatywne, pozbawione uprzedzeń. Dzięki temu uda nam się uniknąć części pułapek wynikających z automatycznego działania systemu pierwszego.
Podsumowując, system pierwszy jest szybki, intuicyjny i sprawia, że działamy na autopilocie. System drugi jest świadomy, analityczny. To przejście na tryb manualny. Chociaż system pierwszy jest niezastąpiony w codziennym funkcjonowaniu, bez niego życie byłoby jak wieczne sudoku, to właśnie świadome zaangażowanie systemu drugiego pozwala nam podejmować decyzje, które są bardziej zgodne z naszymi długoterminowymi celami i racjonalną analizą.